Witajcie moi kochani, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam zaprosić Strzelce na horoskop tygodniowy od 29 marca do 4 kwietnia 2021. Słuchajcie, zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, tak? Bo jest Was zbyt dużo, żeby to rezonowało ze wszystkimi. Jest to po prostu niemożliwe. Ale niemniej, no, to co mówię, być może jakieś wskazówki będą dla Was istotne, by czemuś zapobiec, by od czegoś tutaj się odciągnąć negatywnego. I ja bardzo gorąco zachęcam, jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, zapraszam na bloga Wróżka Roza. Tam można się zapisać w zakładce usługi, zapoznać się, jeżeli się zdecydujecie, to wcisnąć i Was przekieruję na wyznaczenie terminu. Możecie sobie wyznaczyć i się zapisać. Póki co ja bardzo gorąco dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za to, że ze mną jesteście i oczywiście za wszystkie lajki, tak? I osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, to bardzo gorąco zachęcam i nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowym filmie. A póki co jedziemy z koksem, zobaczmy Strzelec. Co tu się będzie działo w finansach od 29 marca do 4 kwietnia 2021. No słuchajcie, nie macie się co przejmować. Wy myślę, że się uleczacie tutaj z jakiejś trudnej sytuacji. Tak, uleczacie się, tak jak powiedziałam, najgorsze już minęło i tak jakby to miało się wydarzyć. To jest też z przeznaczenia, ale wy macie nie rozpaczać nad rozlanym mlekiem, bo słuchajcie, tu jeszcze są dwa kielichy, tak? Czyli są jakieś szanse do wykorzystania, tylko to zależy, drogie strzelce, od was, tak? Coś się skończyło, może w sposób bolesny, ale no wy macie tutaj opatrzność z góry, taką, no gwiazda to jest też przeznaczenie, tak? Czyli to miało się wydarzyć. No być może jakiś błąd też popełniliście, ale tu nie ma co rozpaczać, tylko iść do przodu, słuchajcie. No, jest sąd, jest sąd, czyli sprawiedliwość. Być może chodzi o to, że wy też musicie dokonać jakiegoś wyboru, tak? Albo po prostu zwyczajnie odpocząć i pójść na chorobowe.
I chyba raczej na chorobowe, by pomedytować i odpocząć, tak? By znaleźć tą sprawiedliwość, ale też sprawiedliwość i ukojenie dla samego siebie, tak? Jeżeli ktoś was skrzywdził, no to po prostu, no a może to też jest sytuacja bolesna związana z waszym zdrowiem, słuchajcie, że wy po prostu nie macie finansów takich jak trzeba, no bo przy chorobowym też to wynagrodzenie jest mniejsze, tak? I dlatego rozpaczacie. Może tutaj jest też ten sąd, boicie się, żeby czegoś nie stracić, tak? Żeby nie stracić firmy. No mamy taką sytuację, jaką mamy, tak? Ale tutaj, wiecie co, nie zostawię was w takich energiach tu, no bo te dwa kielichy są, czyli są jakieś szanse, są jakieś wybory i słuchajcie, no złapanie też balansu, tak, tutaj, jeśli chodzi o równowagę, tak, no coś tutaj musicie, no jest to bardzo ciężka, trudna sytuacja, tak, ale wy po prostu musicie z tego wybrnąć. No i myślę, że dacie radę, że złapiecie tą stabilizację, tak, tylko tutaj po prostu, no może trzeba trochę przemyśleć kilka rzeczy, po prostu zastanowić się, czego tak naprawdę chcecie i przemyśleć tutaj, zastanowić się, co tak naprawdę chcecie i dokonać tego odpowiedniego wyboru, tak? No nie są to trudne, nie są to łatwe decyzje, to są bardzo trudne decyzje, no bo jeżeli wy być może tutaj pracowaliście nad czymś dosyć długo, tak? I teraz jakby to miało być zaprzepaszczone, no to boli, tak? Ale nie wolno tracić nadziei. Te dwa kielichy są, czyli te dwa kielichy, by złapać tą równowagę i wy dacie radę. No jeżeli trzeba, no to po prostu weźcie to chorobowe, przemyślcie tu, żeby faktycznie tego nie stracić, żeby faktycznie jakiś tutaj dochód mieć. Może niekoniecznie też chorobowe, tylko po prostu, żeby odpocząć, no też piszcie o jakieś zapomogi. No nie wiem, no państwo też <laughs> no trochę tutaj nas olewa, że tak powiem, tak? Ja wiem, jaka to jest trudna sytuacja. No niemniej, słuchajcie, no może też jakaś porada jakiegoś adwokata. Ludzie się jednoczą, spróbujcie w jakichś grupach, tutaj nawet na Facebooku znaleźć jakąś grupę. Dużo osób ma przedsiębiorstwa i walczy o swoje, żeby nie stracić. Być może takie zjednoczenie się z innymi Wam pomoże, da Wam powera, by zadziałać, tak?
Więc nie należy się poddawać, tylko uleczyć te rany, tak? Uleczyć, słuchajcie, no 10 mieczy to jest takie karta brama, takie zakończenie. Ta walka już się skończyła, najgorsze już minęło. No wiadomo, że no jest ten płacz, bo no zbieramy tego konsekwencje, tak? Że no coś straciliśmy, ale słuchajcie, nie dostrzegacie, że te dwa kielichy są, więc wszystkiego nie straciliście. Więc myślę, że jak złapiecie bakcyla, to po prostu będziecie w stanie pójść dalej i realizować to do przodu, tak? No dobra, zobaczmy strzelce, co tutaj w uczuciach, jak to będzie wyglądało. Od 29 marca do 4 kwietnia. Jak tu będzie się sytuacja przedstawiać i klarować w uczuciach? No podobna sytuacja, najgorsze już minęło. Ja myślę, że to jest sytuacja związana właśnie z finansami, która przekłada się na dom, na rodzinę, tak? Czyli tutaj... Ale słuchajcie, no jest praca, ciężka praca, jak i ciężka praca, jeśli chodzi o pracę, być może też praca w domu, tak? No i jest ten paź kielichów. Też może, no nie wiem, jeżeli macie dzieci, zwróćcie uwagę, bo tutaj też tak jakby dzieci oferują swoją pomoc, jakieś pomysły. Może one Wam tutaj coś podpowiedzą. Czasem dzieci są bardzo kreatywne i mają wiele pomysłów. Nawet czasem lepszych niż dorośli, tak? A być może tu chodzi o to wasze wewnętrzne dziecko, tak? Żeby je uzdrowić, paź kielichów, czyli słuchajcie swojej intuicji też, tak? Bo tu mogą to być bardzo istotne informacje, tak? W jakim kierunku pójść. No ale co u niektórych, no może się tu pojawiać po prostu zupełnie nowe uczucie, tak? Ale również praca nad sobą, tak? Tu, tak żeby osiągnąć ten dom, stabilizację, no to dużo pracy nad sobą, właśnie nad tym wewnętrznym dzieckiem. No ale zobaczmy, co nam karty dopowiadające powiedzą. No przyjmijcie też ten kielich, jeżeli ktoś wam daje, bo wy tak jakby nie zauważacie, jesteście bardzo w ogromnym lęku, boicie się. Boicie się, nie możecie spać po nocach i tu takie, no, o, boicie się, że będziecie zranieni, tak? Czyli już tak jakby to zaufanie całkowicie straciliście. No jakaś depreska was tutaj dopadła. No a tu jest znowu paź kielichów, słuchajcie.
I dzięki temu pasiowi, czyli to jest nowe, zupełnie nowe uczucie, będzie transformacja, będzie zmiana. Uleczycie te swoje rany. Także zauważcie, rozejrzyjcie się wokół, bo po prostu ktoś tu Wam takie daje szczere uczucie. Tylko musicie to zauważyć. Dobra. Zobaczmy teraz, co w energiach ogólnych i w zdrowiu, na co mają zwrócić uwagę strzelce. <clears throat> Zobaczmy, co tu się będzie działo. Znowu gwiazda. Czyli albo ta opatrzność z góry, przeznaczenie, dużo też pracy zdalnej, być może przez telefon lub przez internet, albo również też problemy ze snem. Uważajcie też na poziom cukru, tak? Czyli tutaj nie jedzcie za dużo słodyczy. Spotkania również z przyjaciółmi dużo Wam pomogą, tak? Spotykajcie się, jak i na dworze, tak i w domu, tak? No po prostu spotkania takie towarzyskie, tak? Spacery też, jeżeli macie czworonogi, są wskazane. Może się pojawić tutaj alergia na zwierzaki i słuchajcie, zwróćcie uwagę na swój organizm, bo chyba jesteście przemęczeni. Ogólnie dom, drzewo, to są też korzenie rodzinne, też zwróćcie uwagę na starsze osoby, ale również tu chodzi o to, że mogą się odezwać choroby z dzieciństwa, albo takie choroby genetyczne, albo układ immunologiczny. Dom to wasze ciało, więc tutaj po prostu trzeba zadbać o suplementy diety. Połączenie z naturą też, no, wychodzenie też właśnie na te spacery, tak jak powiedziałam. Więc no taki skromny przekaz. Zobaczymy, co nam jeszcze powiedzą karty rady dla strzelca. No trochę strzelce mają trudne energie, powiem. Aż mi niefajnie się to czytało, no ale może to jest przekaz dla jakichś pojedynczych osób. Mam nadzieję, że w gronie tych osób jest jak najmniej osób, które no taką mają niefajną sytuację. Dobra, karta rady. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. Czyli widzicie, pomimo, że coś się tam zawala, tak, to otwórzcie się na nowe, otwórzcie się energetycznie. Zresztą ja wiem, że strzelce są bardzo pozytywnie nastawione do życia, pełne optymizmu i I myślę, że tak łatwo się nie poddają, że to jest, pamiętajcie, te trudne chwile są, to są tylko chwile. Za chwilę miną i będzie dobrze. Dobra, zobaczymy jeszcze drugą kartę rady. Żyj w zgodzie z samym sobą, tak? Czyli tak jak mówiłam, z tym wewnętrznym dzieckiem, tak? Czyli tutaj może trzeba po prostu robić rzeczy, które Wam sprawiają przyjemność. Nie sprawiajcie przyjemności komuś, nie spełniajcie marzeń rodziców, dziadków czy jakichś tam innych osób. Spełniajcie swoje marzenia. Biegnijcie za swoimi marzeniami. Wtedy będziecie szczęśliwi. No i co, moi kochani? To by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zachęcam do łapek w górę. Jeżeli z Wami rezonuje, no dajcie znać w komentarzu, chociaż no ciężkie to czytanie było, <laughs> ale mam nadzieję, że w następnym tygodniu już będzie lepiej. No i osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, to bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych materiałach. A póki co ściskam Was cieplutko, trzymam za Was kciuki i buziole, pa! Do następnego razu.